Poranny chilling. Tu Miszka. A tu Suszka. Taka sytuacja. Jesteśmy w promie na Phi Phi. I to wygląda jak samolot. Telewizorek. Pilocik. Można wezwać sobie, o tutaj serwis. No full wypas, play. No to widać za okna. E, ratunkowe te kamizelki nad nami w razie W. Płyniemy na Phi Phi. Zabieramy pasażerów. Podpływają łódki, longboaty z pasażerami. Jednych zabierają, drugich dosadzają do nas na prom. Płyniemy dalej. Zaraz. Maczuga zwana głową góry. Jest tam. Hmm. Wysiedliśmy na Phi Phi. Niektórzy na promach podróżują tak. Zwykły prom. <laughs> Strasznie tu śmierdzi, bo te wszystkie łodzie wytwarzają tyle dieslowego syfu, że ojaja. Okazuje się, że dwadzieścia bahtów od osoby, taki podatek turystyczny. Hello, two person. Kapunka.
Zapłaciliśmy podatek i dostaliśmy bilety, że podatek mamy opłacony. Ojej. A tu chyba zbierają ludzi z różnych y, takich organizowanych wycieczek. Słuchajcie, nie organizujcie sobie wycieczek do Tajlandii, to się po prostu nie opłaca. Można zorganizować sobie samemu za jedną czwartą ceny, którą każą ci zapłacić. To jest wszystko tak skomunikowane, tak ogarnięte, że skoro my sobie poradziliśmy, a jesteśmy nieogarami, to sobie poradzą wszyscy. Idziemy szukać domu. Był już burger, bo pani robiła w burce, a teraz jest wrap chicken. Tajskie w ogóle tłumaczenie języka angielskiego. Właśnie byliśmy na poczcie, żeby wysłać kartkę. I taka ciekawostka. To jest do maczania znaczków, ale to na poczcie. Użytek publiczny. To jest do wąchania. W środku jest eukaliptus i to pachnie jak Wigwaporub nasz europejski. Kartka wysłana. Można lecieć. Koleżanka podesłała mi adres do ośrodka, w którym pracuję. I pensja-, pensjonariusze takiego ośrodka bardzo cieszą się z każdej kartki. I w opisie tego filmiku ym, wrzucę adres. Jeżeli ktoś będzie z Was na wakacjach i będzie chciał zrobić ludziom przyjemność, to ja Was bardzo proszę, żebyście wysłali taką kartkę na adres, który znajdziecie niżej tutaj pod tym filmem. No i zwiedzamy wyspę. Strasznie turystyczna, na razie nam dupy nie urywało. Pocieszamy się tym, że jesteśmy tu po nurkowanie i uciekamy. Plaża główna. I na razie jest odpływ, jak będzie przypływ i wieczór, to tutaj dopiero się będzie działo na pewno. Człowiek sobie siedzi na browarku na plaży. A tu idziemy. A tu idzie koleś. <laughs> Przyszła małpa. No i idzie tu. I zaraz nas pogryzie. Dawaj. Chciała nam zabrać piwo. Tak się dosiadła na chwilę na kocyk.
Nie, na
Myślała, znaczy nie zabrać, ale myślała, że dostanie piwo. Nie dostała piwa, to poszła po kokosa. Chyba nie świeży ten kokos.
takiej grubej jeszcze nie widziałem.
No, jest strasznie gruba, jest tak opasiona.
To jest turystyczna małpa.
A może ona jest w ciąży?
Może.
To jest małpa turystyczna, tak. Ej, mamy normalnie, nie chcę robić przypału. Mamy sesję zdjęciową i gwiazdę Instagrama. Tak wygląda zaplecze Instagrama w praktyce. Zachód słońca i nagle zrobiło się mega magicznie. <laughs> Trzeba zrobić ładne zdjęcie łódeczką.
Pięknie!